Dobra, to ja teraz y, porównam sobie dwie moje takie większe redukcje. Jedna była przed współpracą z Kosmą, jedna właśnie podczas współpracy, ta taka nasza ostatnia główna. I to są bardzo diametralnie różne redukcje, ze względu na to, że po pierwsze y, w tej pierwszej było bardzo dużo zmian treningowych, w tej drugiej cały czas mieliśmy ten sam jeden plan i te same ćwiczenia, nic nie zmienialiśmy. To jest pierwszy aspekt. I dzięki temu jakby ta siła dużo bardziej się utrzymała, a tam nawet wcześniej nie jestem w stanie porównać, czy tak było. Drugi aspekt, wcześniej miałem coś takiego, że właśnie chciałem bardzo szybko, od razu wyglądać po prostu tak jakby na dociętego, żeby była rzeźba, czyli tak naprawdę jak mogłem schodzić sobie z wagą na trzech tysiącach kalorii, to mimo wszystko dałem sobie dwa i pół, bo będzie szybciej. Czyli nie było to takiego rzeczywiście spokojnego umysłu, który by to kontrolował, żeby to szło sobie spokojnie, wolno, ale progresywnie.